Tylko takie proste czynności spowodowały, że mieliśmy takie oszczędności. Co roku ci młodzi ludzie, którzy na co dzień chodzą do szkół podstawowych, potrafią nas bardzo mile zaskoczyć. E, robią filmy, robią różnego rodzaju po, podręczniki i przede wszystkim opowiadają swoim rówieśnikom o tym, jak łatwo zaoszczędzić energię, bo wystarczy chociażby gasić światło w momencie, kiedy jest jasno na dworzu, e, zakręcać krany podczas mycia rąk. To są bardzo proste rzeczy. Niektóre szkoły potrafią w ciągu roku zaoszczędzić aż osiemdziesiąt tysięcy złotych. To pokazuje, że myślimy nie tylko o klimacie dzisiaj, ale tak naprawdę myślimy jako miasto o klimacie za kilka czy kilkanaście lat.
W dwa tysiące osiemnastym roku podpisaliśmy porozumienie o zwiększaniu efektywności energetycznej budynków. W ramach tego stworzyliśmy wspólnie projekt Strażnicy Energii, który jest adresowany do młodzieży, do dzieci szkół podstawowych, ponieważ używa, uważamy, że właśnie ten przekaz taki należy kierować do dzieci, bo to dzieci będą w przyszłości rządziły światem, tak? I ważne jest, żeby, żeby posiadały właściwe zachowania.
Nie spodziewałam się całkiem, byłam w wielkim szoku. No i właśnie chciałam tak przekazać to, że podczas takiego krótkiego filmu można tyle przekazać, że żebyśmy chronili to nasze środowisko, no bo jednak to jest, no ta nasza planeta to jest taki nasz skarb, no i no chronimy ją po prostu.
To, co my zrobimy teraz, to, to w przyszłości będzie procentowało. Oni także przenoszą te nasze zachowania wyuczone tu w szkole na swój dom rodzinny i to jest też bardzo, to chyba jest najważniejsze, bo w szkole można ich pilnować, a w domu ma być to nawykiem i tych nawyków ich uczymy i te nawyki stosują. A z nagrody się ogromnie cieszymy. Też nie spodziewaliśmy się, że tak, że tak to się zakończy. Jesteśmy dumni.
My myśleliśmy, że zajmiemy jakieś bardzo niskie miejsce, bo tak naprawdę myśleliśmy, że ten projekt będzie lepszy, inne projekty będą lepsze, a okazało się, że nasz projekt zajął drugie miejsce i byliśmy bardzo ucieszeni.
Uczyliśmy się tekstu do piosenki, dużo robiliśmy scen, dużo było pracy. Niektóre sceny nie wychodziły i musieliśmy robić to po kilka razy, ale było super. Była fajna zabawa i bardzo mi się podobało.